No i hej, to znowu ja, tak jak obiecałem, wracam z nowinką. Mamy na naszej stronie taką zakładeczkę, jaką jest produkt dnia. Mamy ją już od dłuższego czasu, ale jeszcze nie korzystaliśmy. No ale teraz już zaczynamy. I teraz tak, codziennie o godzinie dwunastej w produkcie dnia będzie inny produkt z super ceną. Także sprawdzajcie codziennie o dwunastej. Tutaj macie podgląd. Na pierwszy rzut dałem Wam nasz bestseller, na który bardzo długo czekałyście ostatnimi czasy, ponieważ brakowało akurat skórki. No tak, to jest Wasza ulubiona torebka Polymidi w kolorze czekolady. Tak, dziewczyny. Nie wiem, czy żona mnie nie zabije, ale tak, przeceniłem ją dla Was na dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych i tylko do jutra do godziny dwunastej. I jutro oczywiście pojawi się jakiś nowy produkt, jaki jeszcze nie wiemy i nie będziemy zdradzać oczywiście, ale myślę, że to będzie fajne urozmaicenie, szczególnie że mamy już to wprowadzone i teraz już będziemy z tego korzystać. Także dam Wam w następnym story link i no zapraszam.